Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15, jesteśmy w Farming Simulator 13. No i zaczynamy kolejną serię, kolejny sezon, tym razem z mapki Poniatów V4.2, którą ostatnio robiłem i wam bynajmniej pokazywałem jakieś tam foteczki na Facebooku, że tak powiem. Jak widzicie, mapa posiada ruch pieszych, bo wielu was nie zna tej mapy, która już dawno temu powstała. Ruch pieszych, ruch samochodów, chociaż ten ruch pieszy tak trochę średnio, jeżeli gościu tutaj wjeżdża mi tu w panienkę, ale to szkoda, ruch rowerowy nawet też sobie gościu rowerem jedzie. No, to by było na tyle z takich typowych dodatków. Tak, wjeżdżamy na gospodarkę, więc jak wiecie V4.1 nazwałem V4.2, bo już jakieś tam modyfikacje względem tam poprzedniej mapy są zrobione i wiem, że chcielibyście tam, niektórzy pisali, że chcieliby, żeby właśnie wydać ją mapę, no to nie wydam pod tym samym, jeżeli wydam, nie wydam pod tym samym nazwą, więc już zmieniłem nazwę na 4.2, jako iż coś tam, jakieś modyfikacje przeszła, dla mnie o wiele lepsze moim zdaniem. Oczywiście nadal obora ta sama, karmienie tutaj krów, wiadomo. Wyjeżdżamy już i zrobiłem sobie modpack maszyn, żeby już można było sobie sezon na nich pograć. Liczę, że chyba wszystkie maszyny wgrałem, jeżeli nie, no to będę tam doprowadzał tak jakieś nowe, ale myślę, że chyba wszystkie. Tutaj szambo, tutaj obornik, oczywiście testuję tą mapę, czy wszystko działa i tak dalej. Rozrzutniczek, osprzęcik do tura, bardzo fajny osprzęt, naprawdę do tura do 60, super osprzęt na razie. Będę chciał go wypróbować. Będzie fajnie, naprawdę realna polska wieś, tu będzie zabawa. Tutaj beleczki, tutaj samozbierająca. Pryzma na kukurydzę, bardzo ładna. Zgrabiareczka. Zgrabiarka naprawdę ciężko ją ustawić, jakoś coś fruwa ona, ale my to tutaj nawóz, tam wyjazd na pole, tak zwane za stodołą, jak ja to mówię. Każde pole za farmą, to ja nie wiem czemu, ale mówię za stodołą. Takie nauczenie z dzieciństwa bynajmniej. Więc tutaj jeszcze mamy nawóz, tutaj stoi Anna, tutaj beczkowóz, tutaj odławiarka do ziemniaków, żeby usunąć łęciny, ale jeszcze nie próbowałem jej bynajmniej. Annę widziałem, ale jeszcze tutaj do usuwania łęt nie. I oczywiście otwierane wrota. Wrot nie było, wrota dopiero co założyłem, nowiutkie kupiłem, więc tu wszystko działa. Bardzo, bardzo ładnie prezentuje się to bynajmniej. Oczywiście tutaj wysypywanie zboża i tak dalej. Tu jest oczywiście pod wiatką pług podorywkowy.
Tam chyba <laughs> siedmioskibowy. Rolmako, czyli uprawosiewny. Nie wiem czemu, ale zawsze, gdy ładnie ustawię go na ziemi razem z siewnikiem, no mod jest tak skonfigurowany, że i tak zawsze rozpoczyna grę z podniesionym ramieniem, więc już nie będę kombinował, nie będę go przy każdym odpaleniu gry no, opuszczał, podnosił, bo to jest tylko strata czasu, zabawy z tym, ale uprawosiewny przyda się, myślę, że się pobawimy. Tutaj oczywiście napełniamy sobie, tankujemy nasze fury. 60 z turem, oczywiście zakładanym turem, że tak powiem. Najlepsza 60, uwielbiam ją i po prostu mogę ją jeździć. Obracany punklem Kena. Nie orałem nim, więc chcę też spróbować. Prasa Sipma wraz z 30 też z turem zakładanym. Powiem szczerze, że poszedłem w małe ciągniczki pod względem ładowności tury, więc będę ją próbował. Oczywiście tutaj jesteśmy w bardzo ładnym garażu. Jest sadzareczka też do ziemniaków Agrozetu, piękna mesko kosiarka. O, już tutaj złóż stopkę dla mojego bezpieczeństwa. Opryskiwacz, no i jeden z większych oczywiście Ursus 1014 z przednim tuzem doczepianym. Bardzo fajna sprawa, na pewno przyda się właśnie do tego, do usuwania łętów. Wypróbujemy, jak to działa. O wiele lepiej komponuje się ten doczepiany tuz właśnie z tym 1014 niż z 60. O wiele lepiej. No i tu jeszcze mamy taką blaszaną wiatę, w której jest opryskiwacz, bardzo ładny, talerzówka, bizon. Bizon jest, powiem szczerze, tak nie mogę jakoś wynaleźć takiego bizona, ten taki po dziadku niech będzie, że został. Sieczkarnia oczywiście podstawowa, na nią to bynajmniej już w ogóle nie mam wiaty, bo <laughs> jest zbyt duża. Dwójka pług do 30, piękny kultywator z wałem do 60, żeby sobie pojeździć. I bynajmniej, no co, no tyle mogę powiedzieć co do modów. Czy modpack wyjdzie, jeszcze nie wiem, zależy jak tutaj chlaśniecie z łapkami i jak to będzie. To jest oczywiście pastwisko dla krów i bynajmniej można tak powiedzieć, że serię można już udać za otwartą. Wszystko, co najważniejsze, opisałem. Chciałbym teraz trochę pobiegać po mapie. Tu jest łąka, są dwa pola kończące mapę. Dalej tutaj poletka, droga polna zrobiona już dość ładnie tutaj.
Zjazd, buraki, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu dokładnie. Wszystkie maszyny można tutaj odebrać, tak zwany sklep. Tutaj wywóz obornika, kolejne pole, tutaj jakieś kręte dróżki, bardzo fajne. Myślę, że ta mapa może będzie modyfikowana jeszcze, może będzie coś jeszcze dodawane. Tu już jest koniec mapy, nie mam właśnie takich zakończeń map takich jeszcze fajnych, ale myślę, że to akurat nie będzie psuło. Tutaj kolejne pola, drogi polne, będziemy kombinować. Myślę, że jak na początek, nie wiem, czy jeszcze wyjdą kolejne wersje tej mapy, na razie chcę się pobawić na tej. Aż mnie coś przydrapało. Więc powiem tyle, że nie będę kombinował. O, jestem już. W bizunie. Odpalił, będzie głośno. Header podnosimy. Ja bym poprosił tutaj z tyłu, bo powiem szczerze, boję się, że w coś zagwiżdżę. Nie zagwizdałem. Dobra, ważne, że wyjechałem. Wyjeżdżamy bizonem tak, o, na środek podwóreczka. Zapominam zawsze o tym wyłączeniu szybkiego biegu. Szybkie zakładanie sieczkarni. Pasek od sieczkarni na górze. Fajny. No, powiem szczerze, taki nie najgorszy, taki już przechodzony, z nową sieczkarnią. Nie jest źle, myślę, że zobaczymy oczywiście, jak będzie kosił. Za chwilę jedziemy na żniwa. No bo oczywiście, no co, no bynajmniej serię zawsze od żniw się zaczyna. Ale co najpiękniejsze na tej mapie mało pól, bo tam 4 czy 5 pól jest tylko zasianych, więc żniwa polecą mega. A potem już naprawdę szybko można sezon cały czynić, więc ja jestem akurat z tego zadowolony, że tak mi się to udało zrobić. I oczywiście na pokos skakujemy, no i lecimy. Ja bym poprosił tak troszeczkę z przyspieszeniem. Powolutku oczywiście po podwórku zawsze się jedzie wolno. No i oczywiście co najlepsze na singlu, czyli ruch pieszych i samochodów. To będzie troszeczkę taką, no niestety dodatkiem bekowym, no bo wiadomo, jeżeli ktoś gra realnie, no to będzie ich przepuszczał. O Jezus, gościu, musisz wstrzymać się, tylko mi nie wiedź, bo ja tu nie zawinę się tak. No, niestety nie dam rady zawinąć się na raz. Tą panienkę muszę uważać. Oj. Powiem szczerze, to jest właśnie najgorsze to, iż gdyż, ponieważ trzeba naprawdę się długo namęczyć. Zaczniemy to pole. Jest, to jednak polska wieś, tu trzeba kombinować.
Czy wy to widzicie? Naprawdę bardzo szybko się <laughs> podnosi jakimś jednym kliknięciem, ale pozdro 600. No. Ach, puściło, motowidła idą. Przygazowa jest, ale będzie głośno. I ciśniemy. Potem sobie myślę, że tak 5 km będzie spoko. Jak pod względem tutaj koszenia? Nie no, całkiem spoko. Pompa. To jest najśmieszniejsze, naprawdę. Że głośność będzie gruba, bo bizony zawsze są najgłośniejsze. Ja, ale opuszczanie headeru jest mega. Szybciej się nie da. Pompa jest gruba. Myślę, że zobaczymy, jakbym puścił go bynajmniej na H. Przecież nigdy nie lubiałem puścić tutaj tych... Dobra, niech jadzie. Niech kosi, może się coś przyda. Skok przez rów. No i przydałoby się nam przycisnąć. Myślę, że dużego Ursusa wykorzystamy. Myślę, że starczy nam benzyny, znaczy ropy, że tak powiem. Wyjeżdżamy z garażu. Garaż też nowo dodany też. No jest, naprawdę, gdy się pobawiłem na tej mapie, ja troszeczkę ją tak ulepszyłem, to powiem szczerze, że naprawdę od razu nabrałem chęci do nagrywania z niej. I no i oczywiście, jeżeli tylko będziecie chcieli, to oczywiście musi być dużo łapek pod filmami z tej mapy, a na pewno myślę, że tak powiem, założenie tutaj podwójnej przyda się, że tak powiem. Teraz czy się zmieszczę tutaj, to jest najważniejsze. Zmieściłem się na styka przy łopacie. Muszę niestety przez pryzmę jechać. No jest ciasno, to jest polskie małe gospodarstwo, jest ciasno. Powiem wam szczerze, że różowo to tu nie jest. O. Okej.
Ciśniemy. O, ty, on wrócił i wykręcił, jedzie dalej. Czyżbym to widział naprawdę? Czyżby on naprawdę chciał? Chciałby mnie normalnie dobrze jeździć. No niestety. Tutaj wymusiłem pierwszeństwo na pieszym. I tutaj przystojnimy, o, na tej właśnie drodze polnej. Ja bym chciał jedną rzecz sprawdzić. Czekajcie. Spokojnie. Lepiej <laughs> myślę, że będzie to. A. Otwieranie. Nie wiem czemu, ale miałem chęć sobie otworzyć drzwi przez zboże najlepiej się biega. Ja pierdzielę, nawet ty mijaka nie zrobił. Nie, no to nawet nie mam zamiaru mu przerywać. Jak mu tak to dobrze idzie, to ja nawet nie mam zamiaru przerywać. Niech sobie spokojnie kosi. Ja już sobie idę. Aha. Że tak powiem. Skok przez dyszla, moja ulubiona dyscyplina sportowa. Czemu klikam P? O. Ślicznie. Tylko że zgaszę go. Kitnę się, żeby mnie tylko nie wciągnął. 90%, czyli nie mam po co iść. Bo trzeba będzie wysypać. Aha, rurę wystawić sobie muszę. Jezuniu. Robota w pełni. Widzę, że... O, jak ja to lubię. Ja to lubię. Szybkie zakładanie rury jest zawsze na propsie. Odpalanie mega. Myślę, że ta seria będzie fajna. Jak z multiplayerem, to tego dokładnie nie wiem. Nie wiem, jak to mam dojechać też. Będę musiał wykręcić tutaj. Jest trochę. Polna droga to jednak polna droga. Trzeba zwolnić i uważać. Bo wyboje są, ale wolałem taką drogę. O, żeby to trochę tam pogibotało nas, żeby trochę było realności, niż tylko samą rysowaną tak zwaną. Więc no jest trochę zabawy. Ale że mi jeszcze troszeczkę zabrakło mi. Pięknie, niech sypie. Myślę, że bizon jak na takie coś, bekowo siedzi ogólnie ten gostek. Nogę se tak do przodu wywalił, jak król władca. I szczęśliwy, zadowolony. Grubo, grubo. Pozdrawiam go serdecznie. Niech sypie, niech sypie.
I my odjedziemy sobie na bok. Tam, o, na trawkę zjedziemy. Jak ruszy. No i pofruniemy ogólnie po, no, powiem szczerze, 30. 30 z prasą Sigmą jest zdolna, bo już widziałem przecież nieraz. Ogólnie żywy dowód mam. Można tak powiedzieć. Sąsiad tak ciśnie tyle lat i 30 daje radę, więc... A 60 niech sobie dzisiaj odpocznie. Ach, jakoś mam chęć na 30. Ile byś ty sypał, ty? Ja pierdzielę. Boże, widać, że to bizon, bo przecież normalnie męka pańska. Dobra. Powiem szczerze, że o. Ogólnie mógłby to być cień, byłoby lepiej. Powiem szczerze, że mogłem tej burty nie zakładać dodatkowej, bo i tak jest grubo. Nie, bekowo ładnie to wygląda ten klimacik. I mi się podoba. 30 tak, 30 już jest nawet przy prasie. No, że to jest lato, to zdjąłem kabinę. Coś rozrusznik mi nie łapie. O. Załapał za drugim. Bekowo. Naprawdę, 30 jest miazga. Troszeczkę musiałem podjechać bardziej tak. Trochę za dużą siłę ma 30. Wyjedziemy sobie spokojnie z naszego garażu. Garaż, ogólnie wjazdy do garażu są bardzo ciasne, więc muszę uważać. I znów oczywiście na środek naszego pięknego gospodarstwa trzeba wyjechać. Mylę się dzisiaj dość często. Otwórz klapę. Trzeba oczywiście wszystko sprawdzić, czy jest zdolne do jazdy. No. Co jest? O. O to właśnie mi chodziło. Już sobie otworzę. Tutaj na razie zaczep mi nie jest potrzebny. Mogę zamontować też podajnik. Beka od razu. Jest oczywiście sznurek. Resztę dopiero załatwimy już. Widać, że słoma jest w środku, jest grubo. Oczywiście całą resztę zrobimy już po dojechaniu na miejscu. Ciśniemy 30. Ach, lewarek zmiany biegów. Beka trochę, co nie? Nie, naprawdę 30 jest odrypana w kosmos. No, panienka, idź. Bo ogólnie nie panienka, przechodzimy, jedziemy.
Powolutku. Szybko, bo ogólnie tak można powiedzieć, że te pola są bardzo blisko. Chyba tutaj nie będzie miał żadnych problemów z wykręceniem. No zaraz zobaczymy, czy przestraszy, czy nie. Kurczybyk, na raz. To zrobił, dobra, od razu tryb roboczy. I tu już nic więcej nie potrzeba. Tylko cisnąć. Podjedziemy bliżej. Och, ślicznie. Czekajcie, ja tylko tak sprawdzę. Nie no, 4 na godzinę jest po prostu mega. Najważniejsze właśnie zacząłem tutaj, żeby ta belka zanim wyleci, to jeszcze troszeczkę no, miała do przebycia. O, najważniejsze DPI w myszce, czyli żeby sobie odwracać sobie za jednym ruchem, a nie szurać tą myszką. Dobra, tam te mijaki czy coś, to się widłami podrzuci później. Właśnie, wiedziałem, że czegoś nie wgrałem, na pewno nie mam wideł. To jestem pewny w 100%, że ogólnie niech sobie wolnymi obrotami chodzi. No, bekowe belki. Będzie ich dość dużo, wiadomo. Ale nie narzekam. No, to jadź. Jadź, Franuś, jedziemy. No dzisiaj akcja żniwa na pełnej. Dobra, już mi się nie chce tak od razu podjeżdżać. Dojadę tam do Ursusa się przesiądę. Bo nie będę tak wsiadał, wysiadał. Ale pięknie, pięknie, jak to wygląda. Miedzie. Ogólnie ten ruch uliczny to też jest super. Nie no, dla mnie miodzie. Aż samo przez się. Akcja z gry mega. Aż sobie cykłem fotkę tak teraz. Z tej akcji. Pięknie to wygląda. Ślicznie. Jestem podjarany ogólnie tą mapą. Dobra, stanę tutaj, żebym mógł sobie dojechać. Dobra, już nie będę kombinował, bo pewnie nie jestem jeszcze na... O Boże, ale odjebał sprawę. Nie no, po zbożu nie będę ciskał. Dobra, czyli małe żniwa jednak będę miał.
Szkoda, no. No, myślałem, że będzie pompa. Że będzie grubo. No, trochę tak brutalnie szybko chodzi, że miazga. Dobra, niech sypie. Wiem, że długo sypie. Dlatego idę do 30. No, zapał pełna robota. Zawsze, zawsze lepsze to niż nic. Powiem wam szczerze, że zawsze ogólnie prasowałem naokoło, bo prasowaniem naokoło jest najlepiej. Ale teraz będę musiał jakoś wykombinować ten co drugi pokos tak zwany. Będzie to jakoś to będę musiał przeżyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie, no myślę, że nieźle. On jeszcze nadal sypie. Ach, pięknie to wygląda, pięknie. Wysokie rdzysko ogólnie w tym roku. Kochany, nam za wysoko kosisz. No ale spoko, myślę, że nie jest źle. Miodzie, miodzie, jak to wygląda ślicznie. Nie no, ta 30 jest mega. Tylko powinny być właśnie dodawane takie coś, że jak po prostu robi coś, to on nie powinien na wolnych obrotach sobie prykotać, tylko na pełnych obrotach właśnie tak jak bizon. Taka typowa przygazówka, no bo przy prasie to musi cisnąć, tak? A on tak sobie na spokojniutko, pyk, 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 pyk. No, dojedź, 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 prry. Dobra, bo on już skończył, znaczy skończyło się sypać, o. Och, pięknie, żeby tylko belek nie przycisnąć. Rasowy kierowca. No, liczę, że to dacie troszeczkę łapek. No, jeżeli rzeczywiście chcecie mapę, no bo wiadomo, no muszę troszeczkę potestować ją, bo nie chcę od razu wydawać, a potem jakiś błąd też zauważyć. Bo to jest niestety najgorsze, gdy po prostu widzę, no, aha, dobra. Jedź. Dokosimy tutaj ten kawaleczek i cofniemy się z powrotem. I powiem tak ogólnie, że będę za chwilę kończył, bo to czym dłuższy odcinek, tym gorszy, tym więcej gadania i myślę, że znowu też nie ma tak coś za dużo co gadać. Co najważniejsze to powiedziałem, oczywiście, jeżeli wam się seria spodoba i oczywiście ta mapka, czy ona będzie użyta w multiplayerze, czy nie, jeszcze nie wiem, co będę z nią robił. Dopiero pierwszy test, to jest taki oficjalny test tej nowej Mapki, tak, po dodaniu, po edytowaniu, po zmienionej, tak, tutaj teksturce i tak dalej. To pierwszy raz dopiero próbuję coś na niej robić, dlatego pierwsze żniwa i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, co to będzie. Myślę, że na razie będę na pewno tutaj cisnął. Pięknie to wygląda. To pole, ogólnie mi się w tym lesie to pole podoba. Muszę, na pewno akcja boronowania będzie i lub uprawowosiewną wjadę, zobaczymy. Fajnie, bo tak dojeżdżania do tych gałęzi w tych drzewach jest bekowe. No jedź. Troszeczkę zwolnimy, bo tutaj trzeba przyłapać. Będzie ciężko, przyznam szczerze, będzie ciężko. Obok drzewa obkosić. Dobra. Dało się radę. Więc tak. Grubo. Dobra. Myślę, że... Nie no, ale... Rozwalamy ten bizon. Totalnie. Ależ kurczę, no bez lusterek jak perfekto podjechałem. Nie, no jestem mistrzem. Jestem skromnym mistrzem po prostu. Tyle mogę powiedzieć. Więc no co, to by było na tyle w tym odcinku. Prasowanie nadal próbuję sprasować, ale myślę, że aż tak nie będę się bawił. Zobaczymy, co będzie i jak. Na razie to tyle. Łapkujcie, jeżeli chcecie więcej. No i jeżeli wam się zależy na mapce, też liczę na ogrom łapek pod tym względem. A modpack to się ogarnie, jeżeli wam się spodoba. Więc łapkujcie sobie, komentujcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!